Cześć, jestem Wojtek Kieresiński, jestem team liderem w dziale supportu. W tej serii mamy opowiadać o swoich pasjach, o swoich hobby. Ja chciałbym powiedzieć o swoim lęku, który przerodził się w pasję. I myślę, że wiele osób się ze mną zgodzi, że jedną z najtrudniejszych rzeczy, jaka przychodzi człowiekowi, to wystąpienie przed dużą liczbą osób. I w momencie, kiedy ja miałem występować na przykład na spotkaniach, na innych meetingach, drżały mi ręce, drżały mi nogi, drżał mi głos i chciałem to w jakiś sposób przepracować. No i akurat przypadkowo zobaczyłem, że jest spotkanie Toastmasters. Toastmasters są to kluby, które zrzeszają osoby, które chcą ćwiczyć się w przemówieniach publicznych. Ja zapisałem się tam, chodziłem kilka miesięcy i uważam, że to jest świetna okazja, żeby przetrenować właśnie swoje umiejętności, żeby pozbyć się tremy. Zapraszam wszystkich na te spotkania ze względu na trzy powody. Po pierwsze, można spotkać świetnych ludzi, wymienić się doświadczeniami. Można też spotkać osoby, które są bardzo doświadczone i dają wskazówki, jak dalej pracować nad sobą. Po drugie, nie zawsze mamy możliwość w swojej codziennej pracy, czy w domu, czy na studiach występować. Dlatego też tam otwierają się dla nas drzwi, żeby sprawdzić siebie i żeby wyćwiczyć siebie. No i trzecia rzecz, no to jest naprawdę dobra zabawa, integracja, wyjście na piwo, spotkania z ludźmi, dlatego też to bardzo polecam. No i ze swojej strony chcę dodać, że e, trochę się stresuję tym, że teraz będę oceniony odnośnie tego przemówienia i zdenerwuję się, ale ten stres już jest dużo mniejszy niż na samym początku, także dziękuję.